Siema, siema, mamy poniedziałek. Jest jeszcze ciemno, my już wyjeżdżamy, jest przed ósmą. W sumie za dziesięć ósma, czyli nie jakoś tam super, ale jest. Mam sześćdziesiąt punktów, nie ma źle, C O D jest mało też, więc się cieszę bardzo. Mam tu światła, kurde, w tym aucie. Mam mało, sześćdziesiąt punktów, o dziewiątej na rejonie, to myślę do trzynastej tak na spokojnie powinno to się jakoś skończyć. Choć z pierwszych wstępnych ustaleń wiem, że na jutro modo walić roboty. Choć i tak wszystkiego nie wezmemy, może dwadzieścia, trzydzieści stop, trzydzieści stopów to jest maks. Bo o trzynastej mamy najpóźniej być na firmie, a na rejon mamy godzina jazdy, więc na rejonie będę o dziesiątej, no to do dwunastej to już trzydzieści punktów na tym moim rejonie. Tak można zrobić. Wszystkie firmy pewnie zostawia, no bo pozamykane mają. Większość, no bo wiadomo, jakiś tam sklep będzie otwarty, ale tak, takie co bardziej coś tam produkują albo coś, to będą pozamykane. No i tyle, no <laughs> pogoda jest do życi, bych powiedział, a nawet bardzo leje. Nienawidzę takiej pogody, wolę śnieg niż deszcz. No ale dobra, jakoś to będzie. W sumie najbardziej nie lubię, kurde, jeszcze w Adidaskach, że chce jest, ale chyba mu jakaś tu buty. To jest Adidasa, co że chce kupił. I ten. Nie lubię takiej pogody, bo mam bryle, no i na bryle mi to kapie i się wkurzą, a jak ściągnę bryle, to nie widzę, co jest napisane na liście. Taki mam dobry wzrok. Dobra, odezwę się na Rydułtowach, pewnie będę mało gadał dzisiaj, bo chcę to zrobić jak najszybciej i wracać do domu. I tyle. Dobra, widzimy się na Rydułtowach. Halo?
Cześć, powiedz mi, Piotruś, ty już wyjechałeś?
Cześć. No.
Okej, a Świętlanetę robisz? Mieszkasz w Osiedlu?
Nie.
Świerklany robi yy, Rafał trzy, pięć, osiem, jeden albo dziewięć, jeden. osiem, jeden chyba.
trzydzieści jeden kilometrów.
Aha, no pa.
czterdzieści minut do celu. siedem kilometrów prosto.
Z biura dzwonili, ale to nie do mnie, ino do kolegi. I w ogóle dobra, lecę dalej. Halo?
No, dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Pan tam ma paczka na Rydułtowy na Śląsku, nie?
Ja?
To będzie do, to tam jest do, to jest do mamy.
Znaczy ogólnie tam A zaadresowane, z tego co pamiętam.
Aha. No ale to mi dziwne, ja to nie adresowałem. No ale dobra, to... To nie ma problemu, ja będę w tych godzinach tak do dziesiątej pan go do ja?
No na pewno, beda na pewno po dziewiątej, parę minut.
Prosto.
Aha.
Jakaś dwadzieścia po, myślę, że powinienek już być.
Mm. Dobra, to ja by to na... Ja będę w domu.
Dobra, dobra, to tak beda.
Że... No, tak, tak to będą, tak to tam było, sto szesnaście złotych tam jest za to.
Ja, tak jakbym mógł, to prosiłbym tam o w miarę tam zgodne, bo nie mam za bardzo czym wydawać na razie.
No, dobra, dobra, w porządku.
Za czterdzieści metrów prosto.
Dobra, to dzięki wielkiej, do zobaczenia.
No ja czekam, no dziękuję.
No i dzwonią ludzie, więc
jedenaście kilometrów prosto.
mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. Jestem już przed Rybnikiem. Powoli. Jeszcze niby pół godziny na rejon. Ja? Pół godziny plus minus. dwadzieścia pięć minut kaś. Dobra, jademy dalej na te Rydułtowy, bo nie dojada. No i jestem już prawie na Rydułtowach, jest za, prawie dochodzi za dziesięć. E, za dziesięć dziewiąta, więc bardzo dobry czas. Teraz tu ten właśnie z S dwa Group przyjedzie Michał Popaczki do Mikasa od razu, bo mają do dwunastej otwarte, więc nie wyrobia się do nich potem po kasa, żeby odebrać. Nie wiem jak z odbiorami od nich. Czy też mi podrzuci, czy jutro je odbiera, choć jutro też mają do dwunastej. Więc może być ciężko, ale zobaczymy. Pogoda dali leje, bo tak cały dzień lot. Nie cieszę się w ogóle, ale szybko dojechałem w miarę na rejon. Godzinka równo w sumie można powiedzieć. Więc się cieszę, zero korków. Fajnie poszło. No i tyle, no. Coś się tam będę odzywał może.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan mnie zabije, ale <laughs> czy pan ma dla zaś paczkę?
E, a adres?
Osiedle Orłowe piętnaście.
E, chwilka. Trochę tego orłowca dzisiaj mam.
No, no ja to wiem.
Więc... Mm, ja mam.
A kiedy pan planuje tam dotrzeć? <laughs> Mniej więcej?
E, kurde.
Po południu czy rano?
Nie, rano nie. Bardziej po południu koło... Po trzynastej na pewno. Nie wcześniej.
Aha, dobra, no to spoko, bo ona będzie dopiero o trzynastej w domu.
Aha. No to dobra.
Aha, no to dobra, no to pasuje. Dobra, to nie ma tematu.
No. Dobra.
<laughs> Dobra, dziękuję bardzo i wesołych świąt.
Ja również dziękuję i wzajemnie.
No, do widzenia.
Do widzenia. I tak to wygląda, ludzie dzwonią. Właśnie, że jakby tej pani nie było, to albo bych powiedział do, y, znaczy to było ta pani, co dzwoniła, to paczka zaadresowano na jej mamę. Ale jakby nie było, to zawiózłby jej to do przedszkola po prostu i, i by nie było problemu, więc... Ale fajnie, że zadzwoniła, mogliśmy się dogadać. Nie wiem, czy już go do Grzeża poredutował, już jestem na miejscu, więc działam. Dobra. I tyle, nie? Poszedł se z paczką do kebaba i wyszłem z kebabikiem takim fajnym. Nie wiem, czy coś tu widać. O. Mm, pycha. Archie się nazywa na Rydułtowach. Jeden z lepszych kebabów. Na pewno tu w okolicy. Jeden z takich, co jadłem, chyba lepszych. I takie coś sobie jem na rejonie. A głodny byłem, jak chyba ktoś to wyczuł, że głód mnie dopadł. Pogoda do życi. Ale dobra, zabiera wozdupy na tej plebiscytowej, bo paczka nie jest za wielko. No. I tyle. Idziemy na bloki. Ha! Na parterze. Takie coś to ja lubię. A nie wiadomo, jakaś tam depta, nie wiadomo ile. Kurwa, ile tu jacksu. Dobra.
Mógłbym bardziej pod blok podjechać, ale musiałbym potem naokoło jeździć. Wolę się tu na skróty przejść. Może jest raczej daremne. A zobaczymy. Czekaj, czekaj. Przepraszam, czy ktoś będzie? Wszystko wyjdzie w praniu. I tyle w sumie ode mnie. Z tej plebiscytowej. No potem będzie pani na mnie patrzeć jak na debila, że se kręca. Kurier! Już? Okej. Chciałem wam pokazać teraz. Kurde, ale że wlózł w kałuża. Całe mokre. Szczewiki. Fuzekle. Dobrze, mam kurde na zmiana. Buty i ten. Chciałem wam pokazać teraz akcja, jak doręczę ta paczka, bo fajne miejsce jak na postawienie telefonu. Ale dzieciaki tam zaczęły chodzić. A jak wiemy, dzieci niestety nie mogą być na filmach. Tym bardziej nie moje. Więc musiałem, musiałem przerwać nagrywanie. No bo się nie dało, no. Mógłbym tam zamazać twarze i w ogóle, ale lepiej jak ich w ogóle nie ma. Co nic się nie stało, no pani się podpisała, pan dał kasa i tyle, nie? Leca tu dalej.
Oh, you make me wanna talk back, talk back to you. Say it, say it like that. If I hate you, then find someone new.
No i dobra, koniec mamy, kurde, przyciągło się to i to fest. Chciałem max trzynasta skończyć, jest trzynasta trzydzieści osiem. Daję sobie spokój, kurde. Wszędzie czekanie, to szukanie kasy. Co z tego, że wysłałem es em es-a, nie? Żeby da. Spałem sobie, ja, ale ja nie wiedziałem, że mam pieniądze przygotować. <laughs> Kurde. Nie no, leża. No ale dobra. Gotowe. Jeszcze no jutro. Ciekawe ile będzie. Na asystencie już jest trzy dychy. Po drugiej, no to z sześć dych jutro będzie. Oczywiście wszystkiego nie wezmę, no bo do dwunastej to nie rozwieza tego. Choćby nie wiem co. Ale zrobione to zrobione jak na dziś. Można wracać do domu. A w sumie chyba na firma, bo Dominik chyba już pojechał na firma, więc będę musiał zjechać. No, tak to jest. Czasami trzeba.
Dobra. To by było na tyle dzisiaj. Jutro nie wiem, czy wskoczy film, bo nie wiem, kiedy go bym miał zmontować tak naprawdę. Nie wiem, do której będę jeździł, nie wiem nic. A chyba nie będzie miało to sensu, żeby jutro coś wciepywać. Siup. Na szczęście mi gęby nie rozerwało. No. Zachęcam was do subskrypcji tego kanału, lajkowania, komentowania. Subskrybujcie, bo wiem, że obserwuję siedemdziesiąt osób, e, siedemdziesiąt tysięcy nawet osób wchodzi na kanał i w ogóle, ale w subskrypcjach tego w ogóle nie widać, a dużo osób obserwuje, więc tak to wygląda. Tak to statystyki przynajmniej pokazują, a jak to wszystko będzie wyglądało i w przyszłości to zobaczymy, no. Na razie kanał, wiadomo, że trzeba do niego dokładać bardziej niż, niż dochód z niego się ma. Ale dobra, działamy. Pozdrawiam was, może się zobaczymy jutro.